Siema, tutaj ponownie ja, Radojones, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest to już kolejne polowanie na moim kanale. Ten cały czas będę powtarzać na moim kanale. Także co, zapraszam do oglądania. Pierwszy sklep, który w tym momencie, drogi widzu, widzisz na ekranie, to jest Pepco.
Away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking today. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute.
Więc następny sklep to jest Sinsay.
Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, rotting my brain full of shame. I don't wanna lose aim. I'm full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you.
Kolejny sklep jest to Action.
I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. Yeah.
I'm a slave.
Yeah, I'm a slave for you.
Kolejny sklep jest to Pepco.
I'm a slave.
Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, rotting my brain full of shame. I don't wanna lose aim. I'm full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this.
Czas przyszedł na kolejny Action.
Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. For you.
Kolejny sklep jest to Dilts, niestety bez setu BMW, nawet dostawy case'u F.
For you. I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it today. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop.
Kolejny sklep to jest kolejne Pepco.
Drops, like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame, I don't wanna lose aim. Full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave
Kolejny sklep to jest Smyk.
for you. For you. For you. Yeah. Yeah, I'm a slave for you.
Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that roof.
Kolejny sklep to jest Empik.
Space to my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, yo, steadily killing me, rotting my brain full of shame, I don't wanna lose it. Full of stains, trying to find my pain. See the sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. For you.
No i jeszcze kolejne Pepco.
For you. Yeah, I'm a slave for you. I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it today. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo.
Lidl.
Let me run my brain full of shame, I don't wanna lose it. Full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over.
Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. For you. Yeah.
I'm a slave.
Yeah, I'm a slave for you.
No i ostatni sklep w tym całym polowaniu to jest Dino.
I'm a slave.
Ripping 100 more less, never stop, no rest, till the stress is breath in my chest, till it's diamonds wrapping my neck, progress to a god from a goddamn mess, hopeless, more tests, more blessed, dug deep down.
Więc jesteśmy w podsumowaniu dzisiejszego polowania. Więc zacznijmy od Hot Wheelsów, które udało mi się upolować. Więc pierwszy model to będzie taki oto właśnie Shelby GT500 z 1967 roku. Jest to model z kolekcji Mustang 60, jest to dokładnie 3x5. Jeszcze z tej kolekcji pojawi się taki Funny Car, on jest takim kosmosem i on też będzie występować w wersji Treasure Hunt. I jeszcze będzie Mustang GT Custom. Mam nawet odlew tego Mustanga ogólnie. Jeszcze nawet drugi mam taki model. Poza tym dla Sawickiego Huntera kupiłem takiego Forda Model A, który teraz w tym momencie pojawia się na ekranie. On jest z kolekcji Hot Wheels Dirt. Całkiem fajny model akurat muszę przyznać. No i co? Przejdźmy do następnego modelu. Nie jest to może jakaś nowość. Corvette Gas Monkey Garage, no, ale jednak zdecydowałem się na zakup tego modelu. Jest to model z kolekcji Hot Wheels Dream Garage. Zielony model, no ogólnie na karcie wydaje się być znacznie jaśniejszy niż w prawdziwym życiu. No całkiem ma taką kalkowanie, szóstkę, taka sportowa. Jest silnik, natomiast no on w porównaniu do tego, co tutaj jest na obrazku, no to jest bardzo słabo zdetalowany. No wygląda troszeczkę beznadziejnie, muszę przyznać. No szkoda, no detale nie są idealne. Tak samo w przypadku tego Shelby'ego czy tamtego Forda Model A. Także nic dziwnego, no kalkomanie z boku też jednak, ale też na masce, też na dachu, więc jest tego naprawdę sporo. Następny model to nie jest też ponownie jakiś model, który świeżo zauważyłem, jest to Morgan Super 3 z kolekcji Factory Fresh. Trójkołowiec taki, on też występował poprzednio w takiej Turkusowej wersji kolorystycznej. Ogólnie ten model wygląda dosyć dziwnie kolorystycznie. Ktoś to porównał do kolorystyki kraba. I to faktycznie kolorystycznie wygląda jak krab. No, to jest fakt. <laughs> Muszę przyznać akurat. Ogólnie fajny ten model. To jest odlew na 2025 rok. No szkoda, że nie ma za bardzo detali. No i widać, że tu są dwa koła z przodu, a tu z tyłu jest jedno koło, proszę bardzo. Tutaj tak średnio widać, ale o, już widać, więc tak trójkołowiec, taki Morgan. No i co, przejdźmy do już matchboxów już. Więc mamy taką oto Mazdę Autozam z 1992 roku. No ogólnie wygląda to spoko, detalowo. Też nie idealnie, po Matchboxie szczerze oczekuję czegoś mocniejszego, no. Ten grill taki niedorobiony ogólnie, plastikowe lampy. No, może być. No i chyba najfajniejszy model, jeśli chodzi o Matchboxy, to jest dzisiejsze, czyli Porsche Macan S. Bardzo fajny, niebieski taki. I też bardzo ładnie on wypada detalami. 5 zł za tak świetnie wykonany model. Kurde, no myślę, że warto. Za 15 zł w Dilcu, co nie, są Hot Wheels Silver. I kupując taki Hot Wheels Silver w tej samej cenie mam 3 takie Matchboxy. Sami, drodzy widzowie, odpowiedzcie sobie na to pytanie, co jest bardziej opłacalne. A też tu jest wzmocniony haczyk, tak jak w Hot Wheels Silver, Premium i wyżej. Kiedyś też w mainline'ach było, ale już niestety nie ma. I te haczyki się nie niszczą, tak jak tutaj, bo tu na przykład pojawiają się jakieś żyłki, prawda? A tu tego najzwyczajniej w świecie nie ma. Także no, Matchboxy też mają customowe karty pod każdy model, w sensie może nie pod każdy konkretny model, no bo tutaj nawet przykład Radical SR3 XXR to jest ostatni model w tym odcinku. Bardzo fajny model, taka bardzo niszowa marka brytyjska. Naprawdę lekki jest ten samochód też. To jest taka typowo torówka oczywiście. Więc za bardzo po drodze się tu nie pojeździ. No i właśnie, no tutaj popatrzcie, jest dokładnie ta sama karta, prawda? Ale i tak nie ma czegoś takiego jak tutaj, że trzy takie same karty, prawda? A tutaj jednak są różne. To oczywiście model kupiony w tam jakimś poprzednim polowaniu, już parę miesięcy temu. Natomiast też jest inna karta. Tak samo tutaj też jest inna karta. Oczywiście te karty też się powtarzają. Mam przykładowo takie Porsche z tą samą kartą, czy Acurę z taką samą kartą.
Natomiast jest po prostu większa różnorodność, a to są, przypominam, modele z 2025, te wszystkie. Także no, podsumowując, bardzo fajne modele. Jakbym miał wybrać najlepsze, to to jest numer 1, to jest numer 2, a trójkę? Kurde, jak to trójkę wybrać? No chyba ta korweta. Trójeczka. No, ale mówię jeszcze raz. Jedynka, dwójka, trójka. Spoko modele. Dzięki za oglądanie. To tyle. Nara.